It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brodzio i na wstępie do tego odcinka zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I co, przechodzimy sobie do losowania wyników konkursu dziewiątego na moim kanale. Yy, jeszcze raz chciałem Wam podziękować za trzydzieści trzy łapeczki wbite pod moim yy, tym obecnym filmem. Ładujemy sobie teraz komentarze i będziemy sobie losować zwycięzcę. Boleqq Kuku, yy, wygrałeś u mnie Maga dziesięć wartego dwadzieścia siedem złotych. Yy, bardzo Ci serdecznie gratuluję. Zostaw pod tym filmem kontakt w komentarzu do siebie. Yy, I co? I chciałbym Wam przekazać też, że jutro o godzinie dziewiętnastej lub dwudziestej pojawi się film z kolejnym konkursem. To będzie coś mega na moim kanale, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego konkursu. No i co? I do zobaczenia. Trzymajcie się. Piona.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.